No i mamy, widzowie, kolejny update Brookhaven. Ostatnio nagrywałam odcineczek, była baza wojskowa, teraz mamy nowy wolny dom oraz zjeżdżalnię wodną, całkiem nową i też są wprowadzone małe poprawki dotychczasowych błędów, więc ja teraz klikam gra i widzowie, idziemy zobaczyć sobie nowy dom. Oczywiście tutaj sobie kliknę, żeby mi się nie pojawiały te napisy. Słuchajcie, wprowadzili nowy dom i co najważniejsze, nie jest on dla posiadaczy Game Passa, także każdy z Was może mieć taki domek, także jestem mega szczęśliwa, że jest coś też dla graczy, którzy nie mają Game Passa, bo wiadomo, że nie wszyscy mogą go mieć. Także ja teraz Wam pokażę, zobaczymy sobie, co to jest za domek. Ja jeszcze go nie sprawdzałam, więc sprawdzam go pierwszy raz razem z Wami. A teraz, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Wow, ale kozacki domek. Ej, słuchajcie, ja tutaj chyba to zamknę sobie. Bo, a dobra, to nie tutaj. Kliknę sobie tu i teraz będzie lepiej się jeszcze prezentował. Zobaczcie, ej, tam jest jakaś dyskoteka czy co? Że tam tak świecą właśnie światełka, jakieś kolorowe, wow, jakieś LEDowe. A i właśnie, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podoba ten dom, bo tak aż normalnie zaniemówiłam, jak go zobaczyłam. Bardzo ładny i wchodzimy. Robimy teraz sobie obczajkę tak zwaną, sprawdzamy sobie. Tutaj jest bardzo dużo miejsca, wydaje się, że to są jakieś miejsca parkingowe na samochody. I jest tego miejsca sporo, co oznacza, że to jest dom dla bogaczy, no bo no trzeba mieć dwa auta, no nawet więcej tu się zmieści. Można tutaj przyjmować gości, więc widzowie, zapraszam do mojego domu, każdy ma wstęp, możecie śmiało przyjechać. Słuchajcie, ulica, już wam mówię, czekajcie, o, uwaga, ulica Parkland, zapraszam serdecznie, działka numer 11, z tego co widzę, tak, wszyscy możecie przyjść. I zrobimy sobie tutaj sprawdzanie. Można sobie nawet usiąść, zobaczcie, i zrobić takiego grilla. Ej, fajny, takiego grilla jeszcze tutaj nie widziałam. Czy to jest taki kominek, że można się ogrzać, więc na przykład można piec kiełbaski na kijku, bo grilla raczej tutaj zrobić nie da się. No ale wchodzimy teraz, zobaczcie na te schody, jakie są kozackie, ale jeszcze zanim na nie wejdę, to kliknijcie subika, widzowie, kto jeszcze nie zdążył kliknąć subika, może teraz kliknąć. Wbijam 300 tysięcy, już naprawdę niewiele brakuje, więc chyba się uda we wakacje, byłoby bardzo super, jakby się udało. No i ja teraz sobie tutaj wbiegam do góry. Ej, zobaczcie, jakie kozackie są te schody, mega mi się podoba. I co my tu mamy? Zaczynamy od prawej strony. Zobaczcie, łóżeczko, no wiadomo, łóżeczko musi być, żeby się położyć spać, ale jakie dziwne okna, takich jeszcze nie widziałam. Co to są za kraty w tych oknach? Jakieś takie, no nie wiem, trochę przysłaniają i to światło jest ograniczone i aż tak tutaj nie wpada do środka. W ogóle jaka lampa! Ej, ona się świeci w różnych kolorach. Tutaj teraz jest różowy, jest czerwony, nieźle. Okej, no kuchenka jest, nie jest jakaś ekskluzywna, jakaś duża, Ale no okej, jest gdzie usiąść, więc wydaje się, że ten dom jest na dwie osoby. Zaraz sobie zobaczymy, co jest dalej. Ej, no w łazience też jest, widzowie, ja już bym tutaj nie dała rady się skupić. Czajcie brać prysznic przy takich tutaj lampeczkach, można je w ogóle jakoś tu wyłączyć, zaraz zobaczymy, bo ja sobie teraz oczywiście biorę prysznic. Czy jak kliknę może na te lampki, to coś się stanie? Nie, one cały czas migają, no ciekawe, okej, no to idziemy dalej. Mamy tutaj sofę, możemy sobie usiąść elegancko. Tutaj mamy ten i zobaczcie, co to jest! To jest dom youtubera. Dobra, już wszystko jasne, już wiem, czemu tutaj jest mała kuchnia, mała łazienka, mały salon i tylko łóżeczko, ponieważ większość powierzchni jest tutaj przeznaczona na stanowiska komputerowe. Widzowie, ja coś o tym wiem, ponieważ mamy stanowiska komputerowe razem ze smileslow i one właśnie tak wyglądają. Zobaczcie, możemy sobie tu usiąść, mamy głośniczki, wow! Ej, ekstra, zobaczcie, tutaj można coś kliknąć. Czekajcie, teraz jest Brookhaven, czyli to, co ja dla was nagrywam, mogę też kliknąć i właśnie tutaj jest coś w stylu, nie wiem, jakieś obby czy coś, ale, o, to są jakieś inne gry, tego już nie znam. Minecraft, o właśnie, kto widzowie jest jeszcze z czasów Minecrafta, kto oglądał, jak nagrywałam Minecrafta i chce, żebym wróciła do nagrywania Minecrafta, napiszcie w komentarzu, jestem ciekawa, ile z was jest tutaj z kanału PatiS, bo też mam drugi kanał, na którym nagrywałam Minecrafta, teraz nie nagrywam, nagrywam tylko Robloxa, także kto by chciał właśnie zobaczyć jeszcze mnie w Minecrafcie, to piszcie. No i mamy tutaj śliczny komputer oczywiście, ze światełkiem tam, wow, jakaś płyta graficzna, tam wszystko jest, głośniczki wiszą, tutaj są jakieś LEDy też, ładnie, ej, fajnie mają tutaj klawiatura, tak, bo trzeba wybrać, klawiatura musi być cicha, żeby nie było słychać na nagraniach. Ja teraz do takiego mikrofonu do was <laughs> mówię właśnie, widzowie, o, kliknęłam coś i co się stało? Tu się chyba zmieniają kolorki, zobaczcie, jest, tak, na czerwono, zależy co się chce, na żółto, o, żółty to jest kolor właśnie smileslow. On taki właśnie jest, z postać jego pomarańczowo-żółta, ma taką bluzeczkę. O, i to jest między innymi tworzenie gierki Robloxa. Jak ja na przykład nagrywam dla was fake Brookhaven, swoje Brookhaven, to korzystam z tego. I mega fajnie, bardzo mi się podoba. Są wszystkie detale zachowane, czyli najważniejsze jest monitor i to bardzo duży. Ja mam jeszcze z lewej strony i z prawej, a i na środku. I tutaj mamy klawiatura jest, myszka jest, fotel gamingowy też jest, musi być wygodny, bo to się długo siedzi. Komputer jest, mamy głośniczki, ładne ozdobienie też jest, klawiatura do wyboru, do wymiany, w razie co też jest, wszystko się zgadza. Mamy tutaj drugie stanowisko, ok, czyli na przykład tu jest stanowisko, nie wiem, smileslow albo kogoś innego, bo my mamy dwa. Jeden w jednym pokoju, drugi w drugim. No i tak to wygląda. Jest to bardzo realistyczne, widzowie, wszystko się zgadza. Możemy tutaj też sobie przeklikać. Też jest właśnie taki sam chyba jest to, takie samo to stanowisko jest, tak mi się wydaje. Dobra, i tutaj właściwie klikamy sobie i zmienia się oświetlenie różne, teraz na czerwono, można sobie wybierać, migają i to jest tu najlepsze, widzowie. Mamy lampy, mamy green screena normalnie, można sobie tu usiąść i nagrywać. O, patrzcie!
Dzień dobry widzowie, ja teraz tu staję, <laughs> czekajcie. Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywam dla was update Brookhaven. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podoba taki film. No i też subika, pamiętajcie, wiecie, nie? No, to nie jest wcale takie proste, widzowie, pamiętać o tym wszystkim. Można tutaj sobie kliknąć i co? <gasps> Można zmienić sobie tło, o teraz jak w Grecji normalnie, Malediwy, wakacje, odpoczynek. Dobra, zobaczmy jaka kolejna. O, tutaj co? NASA, nie wiem, kosmici, <laughs> kosmos. Okej, teraz, o, tu fajnie, jakiś zachodzik, ładne niebo, jesteśmy w jakimś mieście i normalnie fotkę można cyknąć. Jest laptopik, żeby sobie podglądać. Nagrywa, ej, co? Tutaj nagrywa mnie? Nie no, serio, telefon mnie nagrywa? <laughs> To jest iPhone, zobaczcie, on mnie nagrywa. Wow, naprawdę fajnie jest to zrobione. No i jest ten green screen, czyli też można grać. Zobacz, ej, co to jest w ogóle? Tu można... Co tutaj jest wysuwany green screen? Dobra, czyli jeśli tutaj bym sobie nagrywała, to tutaj jest kamera, ona mnie nagrywa i też mam green screena. Wow, ale kozackie, to jest wszystko przemyślane. Mamy nawet nagrodę dla youtubera, nagroda subskrybenta Patty Smile, ale ekstra. Tu jest srebrny przycisk, ten mam właśnie, widzowie, za wbicie 100 tysięcy. I Smileslow ma właśnie z okazji wbicia miliona taki złoty, piękny. Ja bym kiedyś chciała, ale jeszcze bardzo długa droga do tego. Mamy tutaj router, wszystko się zgadza, internet musi być bardzo dobry. No i odpalamy sobie kompa, gramy sobie w gierkę Brookhaven, patrzcie. Ej, no serio, fajnie, bardzo mi się podoba. A co wy widzowie na to, żebyśmy nagrali taki odcinek, jak się spotykamy wszyscy w tym domu youtubera? Załóżmy, że to jest dom youtubera Smileslow. Spotykamy się wszyscy tutaj i robimy jedno wielkie nagrywanie odcinków. Zrobimy sobie taki dzień pracy i zobaczcie, ja się tak rozgadałam, że już się ciemno zrobiło. Cały dzień tutaj zwiedzamy te pokoje. No i byśmy sobie nagrali taki odcinek, jak nagrywamy odcinek. Ej, cześć, to jest śmieszne, co ja mówię. Nagrywamy odcinek o tym, że chcemy nagrać odcinek. No i tutaj zrobimy sobie posiedzenie, słuchajcie, usiądziemy sobie. Wybiorę kilka osób właśnie z grupy z Robloxa. Kto chce właśnie być na odcinku, dołączajcie do grupy z Robloxa. Nagramy sobie coś. Tutaj będzie posiedzenie Rady Ministrów normalnie. Będą propozycje, co nagrywamy, pójdziemy nagrywać. No i potem zrobimy jakieś efekty tego i serio to nagramy, widzowie. Także byłoby super, zobaczcie, mamy tutaj lampy, wszystko się naprawdę zgadza, ekstra są te nagrody. Także dom youtubera, nowy dom dla wszystkich tutaj graczy oceniam 10 na 10. No wszystko jest tak szczegółowo, detale są zachowane ekstra, naprawdę wychodzimy stąd. A w ogóle jest tutaj gdzieś basen? Basenu chyba nie ma, nie? Czy można sobie zrobić basen?
Czekajcie, jak to się tutaj robiło? Basen. O, jest, zrobiłam sobie basen, widzowie, patrzcie. Można sobie pływać. Ciekawe, czy tutaj są jakieś sekrety w tym domu youtubera, ale to by było, jakby tu były jeszcze sekrety. Okej, ja sobie teraz zmienię trochę na dzień i jedziemy sobie teraz nad jeziorko. Tam jest taki summer camp i tam jest nowa zjeżdżalnia wodna niby. No i ja już jadę, widzowie, tu sobie odklikuję. Zobaczcie, na desce zasuwam. I to jest tutaj, zobaczcie, tam mamy wodospadzik i niby tam gdzieś będzie ta zjeżdżalnia, całkiem nowa. Zobaczymy, jak ona jest tutaj stworzona i jak długo ona zostanie. Kiedyś już wcześniej... Ej, jest zjeżdżalnia, tylko ona jest chyba jakaś ulepszona. Ej, dobra, czekajcie, muszę z deską do wody. Lecimy naokoło sobie, zobaczymy sobie, o co tutaj chodzi. No ale czekajcie, jednak muszę tutaj odklikać. Dobra, pójdę pieszo, będzie lepiej widać. Wow, biegniemy do tej zjeżdżalni. Naprawdę fajna. Idziemy do góry sobie. Summer Camp, o tym właśnie mówiłam. Tu musicie dotrzeć, ta zjeżdżalnia jest całkiem przy jeziorku, przy jachcie. Kto by nie wiedział, żeby jak tutaj dotrzeć, to właśnie może tędy. Okej, biegniemy do góry, do góry, do góry. I zobaczymy sobie, uuu, woda już tutaj się sączy. Ej, można sobie wybrać kolor, jaki wybieramy. Dobra, lecimy od prawej strony. Czerwony, czyli co zjeżdża. Ej, to są takie te dodatki. Fajne. Ej, coś innego. Dobra, biegnę, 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 biegnę. Zobaczymy teraz następny kolor. Co to są za przeszkody? Czy to jest coś innego? Wybieramy żółty, uwaga. Ej, to jest taka zjeżdżalnia. Wow, ale fajnie. Ekstra fajnie, fajnie, fajnie. Jedziemy i jesteśmy. Naprawdę mega fajnie. Można tutaj urządzać zawody na czas, kto szybciej zjedzie, albo można też, wiecie, jakieś śmieszne, na przykład koło fortuny zrobić i kto musi na czym zjechać. Na przykład niektórzy by musieli zjechać na rowerze tutaj, to by było. Okej, teraz mamy taką, o, to też fajnie, trzeba uważać. No takie właśnie, że od... Ej, gdzie ja tutaj aż wyleciałam? Różne są te przeszkody. Zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze dalej na nas czeka, co tutaj ciekawego mają. Fajny update, naprawdę lubię update'y Brookhaven, one zawsze są ciekawe i zawsze jest to coś nowego. To jest taka zwykła, jest jeszcze fioletowa, tutaj są takie przeszkody i tak, o, jakiś tunel, ej, patrzcie. Tunel i teraz mnie wybije, wow, i wpadłam. <laughs> Czajcie to, ale ekstra, ty, no to jest kozackie, to mi się podoba. A teraz spróbuję w ogóle zjechać z takiej zwykłej. Dobra, jadę w dół, jadę w dół, jadę w dół i pum, jestem, ale fajnie, naprawdę mi się podoba. Dom youtubera, tak jak oceniłam 10 na 10, to też oceniam bardzo dobrze. Fajnie się tutaj zjeżdżało, można różne inne rzeczy tutaj z tego nagrywać. Czyli tak, widzowie, umawiamy się teraz na nagrywanie odcinka youtuberów, czyli kto chce z widzów zostać i zamienić się na 24 godziny w youtubera. Może ja właśnie będę was uczyć, jak zostać youtuberem na odcinku. Będziemy nagrywać w domu smileslow.
I on was też nauczy. O, właśnie, ja go zaproszę do mojego odcinka i będziemy was uczyć, jak zostać super youtuberem i jak zdobyć nagrodę na 100 tysięcy subskrypcji. Także kto by chciał być na takim odcinku, dołączajcie do grupy z Robloxa. Możecie też wbić na mojego Instagrama, Facebooka, też na TikToka, tam wstawiam różne TikToczki. No i też bądźcie jutro, odcinki są codziennie z rana, we wakacje codziennie z rana są odcinki około 8:39, zawsze gdzieś tak. Także koniecznie bądźcie, obejrzyjcie i korzystajcie z dnia, korzystajcie z wakacji. Do jutra, widzowie, pa pa!